Kurze łapki to charakterystyczne, drobne zmarszczki mimiczne. Pojawiają się około dwudziestego piątego roku życia, szczególnie u osób lubiących się uśmiechać. Lokalizują się one w zewnętrznych kącikach oczu. Najskuteczniejszym zabiegiem na kurze łapki jest podanie toksyny botulinowej typu A. Hamuje ona przekaźnictwo impulsów nerwowych do mięśnia okrężnego oka, dzięki czemu skóra zostaje wygładzona.
Give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Zaczynamy od demakijażu i dezynfekcji.
give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body.
Następnie podaję toksynę botulinową.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Zabieg jest praktycznie bezbolesny i trwa zaledwie kilka minut. Pierwsze efekty widoczne są po czterech dniach. Pozostało nałożyć preparat pozabiegowy.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.